Cześć, z tej strony Maja Grugel z Informatora Przedsiębiorcy. Dzień 15 naszego wyzwania Zdrowy Biznes i dzisiaj chciałam pomówić z Tobą o takim temacie, o którym mało kto mówi. Możliwe, że sam o tym nie myślisz, natomiast ja uważam, że to jest temat bardzo ważny, a mianowicie chciałam Cię zachęcić do tego, żebyś w Twoim biznesie częściej mówił nie, niż mówisz tak. I teraz o co mi chodzi? Im dalej jesteśmy w biznesie, tym mam wrażenie, to jest ważniejsze w tej naszej działalności, bo będzie się pojawiało, czy pojawia się u Ciebie coraz więcej decyzji do podjęcia, coraz więcej propozycji współpracy, coraz więcej klientów. Mam nadzieję, że również z moją pomocą będzie się u Ciebie pojawiało coraz więcej wyborów, których będziesz musiał dokonać. I bardzo ciężko jest odmawiać, szczególnie jeżeli gdzieś tam trochę kuleje, gdzieś tych klientów mogłoby być więcej. Wtedy jest nam ciężko odmawiać i łapiemy się wszystkiego i bardzo to jest dobrze widoczne w biznesie online, kiedy po prostu łapiemy się każdej możliwej taktyki, każdej możliwej porady i robimy wszystko, a nie wychodzi nam z tego nic i nie mamy efektów, bo tak naprawdę tych możliwości jest bardzo, bardzo dużo. I nie ma takiej opcji, żebyśmy mogli, szczególnie jeżeli jesteś jednoosobową firmą, żeby móc robić wszystko. To tak jak z tymi mediami społecznościowymi mówiłam. Nie jesteś w stanie robić każdego kanału. A dzisiaj chcę Ci powiedzieć tak ogólnie w biznesie, też nie jesteś w stanie powiedzieć wszystkiemu tak. I o co mi tutaj chodzi? Na przykład będą się pojawiali ludzie, którzy chcą z Tobą współpracować, czy pomóc Ci. Współpracować na zasadzie pojawią się ludzie, którzy Ci będą mówili tak, że mogą Ci zrobić lepszą stronę niż masz, bardziej profesjonalną. Pojawią się ludzie, którzy będą Ci chcieli zrobić SEO. Pojawią się ludzie, którzy będą Ci chcieli w jakiś tam sposób pomóc. Ja nie mówię, żeby nie korzystać z tej pomocy. Oczywiście, że tak. Musimy korzystać z ludzi, którzy znają się na innych rzeczach. Natomiast nie możemy łapać się każdej tej okazji. To musi mieć ręce i nogi i musimy bacznie patrzeć, co ma w naszym biznesie sens, to jest raz, a dwa, co działa. I teraz, jeżeli już decydujemy się na coś, to robimy to konsekwentnie i dajemy temu tyle czasu, ile jest potrzebne, żebyśmy się przekonali, czy to przynosi nam efekty i czy to są takie efekty, jakich chcemy. I wtedy, kiedy mamy te dane, możemy się zdecydować, czy my kontynuujemy z tym, czy wtedy mówimy właśnie nie, dobra, nie, nie tędy droga, to dla nas nie działa, próbujemy czegoś innego. Natomiast problem się dzieje, kiedy mówimy wszystkiemu tak, próbujemy wszystkiego naraz i tak naprawdę nie wiemy, co dla nas działa, a co nie działa, bo robimy wszystko i tak do końca nic nie robimy porządnie i nie wiemy, jak to ma dla nas działać. No to jest taki typowy przykład właśnie mediów społecznościowych czy innych taktyk, które możemy użyć w internecie.
Inna sprawa, będzie się pojawiało pełno szkoleń i kursów, tak jak ja się pojawiłam z moimi. I mówię tu z pełną odpowiedzialnością. To wszystko, co się Tobie pojawia, też oceń, czy to jest to, czym Ty się teraz chcesz zajmować, czy to jest coś, co jest Ci teraz potrzebne i skup się na tych, które Ci są w tej chwili potrzebne. Nie mów wszystkiemu tak, nie ściągaj wszystkich PDF-ów, nie kupuj wszystkich kursów, bo dostaniesz mętlików w głowie, nie wprowadzisz nic w życie i znowu będzie taka sama sytuacja jak z tymi ludźmi, że robisz wszystko, a nie wiesz, co, jakie ma Ci przynieść efekty i jak to w ogóle ocenić, czy to Ci przynosi efekty. Albo jak coś zacznie Ci przynosić efekty, to się okaże, że nie wiesz z tych wszystkich rzeczy tak naprawdę, która Ci przyniosła te efekty. Kolejna rzecz, jest milion narzędzi online, które mają nam ułatwiać życie. Wybierz sobie jedno, dwa, które faktycznie sprawdzisz, że faktycznie dzięki temu jestem bardziej produktywny, ono gdzieś tam przypomina mi coś, kiedy trzeba, czy robi za mnie coś, co jest mi potrzebne i tych używaj. Nie używaj wszystkich naraz, też się można zagubić w gąszczu. W większości tych rzeczy będziesz musiał powiedzieć nie, żeby właśnie się nie zagubić jakby w ilości tego wszystkiego. Kolejna sprawa, klienci. I tutaj wiem, że może to być dla niektórych trudne, szczególnie jeżeli jesteś w trudnej sytuacji, jeżeli chodzi o klientów. Natomiast jeżeli nie jesteś w aż tak trudnej, jakichś tam klientów masz, to mów nie klientom, z którymi nie chcesz współpracować albo z którymi czujesz od razu, że ciężka będzie współpraca, że nie dogadujesz się z tymi ludźmi, że będą problemy. Czasami mamy takie przeczucia, czasami nie ma tej chemii po prostu między tobą a klientem, albo czasami wiesz, że projekt nie jest do końca taki, gdzie ty jesteś najlepszym rozwiązaniem i wiesz, że będziesz się z tym męczył, to nie rób tego, bo to wydrenuje twoją energię i nie będziesz miał tej energii, żeby skupić się na tym chociażby, żeby znaleźć dobrych dla ciebie klientów, takich, którym faktycznie możesz pomóc i z której współpracy ty będziesz zadowolony, jak i ten twój klient. Nie pakuj się w takie problemy, nie pakuj się w takie sytuacje, tak? Tak samo musimy się nauczyć mówić nie, jeżeli chodzi o nasz czas. Czyli jeżeli chodzi o to, że ktoś chce, żebyś mu pomógł na przykład. Ja nie mówię, że zawsze, tak? Oczywiście musisz mieć takie kryterium, tak? Są rzeczy, które jak czujesz, że to bym zrobił nawet za darmo, no to pewnie, że tak. Ale doba ma tylko 24 godziny i trzeba podjąć jakieś decyzje. Jak jesteś w tej fali rozwoju biznesu, wzrostu, czasami musisz powiedzieć nie. Czy to współpracy, którą ktoś ci oferuje, a wiesz, że ona nie jest dla ciebie takim optymalnym rozwiązaniem teraz, że na przykład dużo pracy ci to będzie kosztowało, a tobie nie przyniesie żadnych potencjalnych klientów ani nic jakby, co mógłbyś użyć w swoim biznesie, tak? Więc czasami Jeżeli jesteś w takiej sytuacji, żeby zgadzać się na takie współpracę, to ci nie przeszkadza, bo i tak masz pełno klientów i chcesz pomóc, okej. Ale jeżeli teraz musisz się skupić na tym, żeby rozwijać swój biznes, to nie zgadzaj się na to, żeby pomagać komuś, jak tobie to nie pomoże. W sensie, ja nie jestem tutaj przeciwko pomaganiu, czy pomaganiu za darmo, czy pomaganiu <laughs> przyjacielowi. Absolutnie nie chcę, żebyś tak mnie zrozumiał. Tylko rozwiń swój biznes na tyle, żebyś naprawdę mógł sobie wtedy pomagać i za darmo, i komu chcesz, i to jest wtedy taka komfortowa dla ciebie sytuacja, tak? Czasami trzeba odmówić dziecku, <laughs> bo masz zaplanowany webinar na wieczór, tak? Chodzi mi tutaj o to, żeby nauczyć się wyznaczać takie zdrowe granice i dzięki nim skupiać się na tym, na czym naprawdę się powinieneś skupić, co ci przynosi efekt, co musisz sprawdzić, czy ci przyniesie efekt i co powoduje, że masz taki zdrowy balans między pracą a życiem. Czasami w tej takiej silnej fazie rozwoju ten balans polega na tym, że poświęcasz trochę, tak, wszystko temu biznesowi, ale nauczenie się wyznaczenia tego granic i mówienia tego nie częściej niż mówienia tak, naprawdę pomaga, żeby się skupić, żeby te działania, które podejmujesz, pchały do przodu Twój biznes, żeby pomagały Ci znajdować więcej klientów. I podziękuj rzeczom, które nie działają, które wiesz, że nie działają. Jak coś próbujesz, to skup się na tym, daj temu czas, żeby podziałać, żebyś był w stanie ocenić, czy to działa. Naucz się stawiać zdrowe granice sobie, ludziom wokół ciebie, zdrowe granice też twoim klientom. No i takie jest przesłanie tego mojego filmu dzisiaj. Takie mam zadanie dla ciebie. Usiądź i zastanów się nad tym, co powiedziałam i wypisz sobie listę rzeczy, którym tak naprawdę powinieneś odmówić w tej chwili po to, żeby chronić i rozwijać swój biznes. Dzięki za dziś i do zobaczenia jutro. Cześć!